Ostatnio stworzyliśmy program, w którym mamy kwadrat, który przemieszcza się po kliknięciu. Dzisiaj to rozszerzymy, tak żeby ten kwadrat również przemieszczał się po naciskaniu klawiszy myszy. Powiedzmy, że strzałki będą obsługiwały ruch tego kwadratu, strzałka w prawo spowoduje ruch tego kwadratu w prawo, no i analogicznie każda z kierunkowych strzałek będzie przesuwała w odpowiednią stronę ten kwadrat, czyli do tego wykorzystamy sobie obsługę klawiatury. W przypadku obsługi zdarzenia myszki, to obsługę zdarzenia myszki dodawaliśmy bezpośrednio do komponentu, natomiast zdarzenia z klawiatury dodamy sobie do ramki, do mojej ramki. No, może dla tego przykładu stwórzmy jednak zewnętrzną klasę, która będzie obsługiwała zdarzenia klawiaturą. Nazwijmy ją MyKeyListener. No i tak jak w przypadku innych listenerów, powinniśmy tutaj implementować klasę KeyListener. W sensie ten interfejs ma trzy metody do zaimplementowania i dokładnie tak samo jak w innych przypadkach, zamiast listenera możemy od razu użyć adaptera, czyli zamiast KeyListener będzie, będziemy rozszerzać klasę KeyAdapter. Możemy poglądnąć ten adapter, rzeczywiście on implementuje KeyListener, więc dzięki temu nie musimy wszystkich tych metod implementować, tylko ta, która nas interesuje. No to są trzy metody, w zależności od tego, czy klawisz został po prostu naciśnięty i upuszczony, czy jest cały czas naciśnięty, tylko czy został zwolniony. Może przesuwajmy cały czas, kiedy jest naciśnięty, czyli naciśnięcie klawisza będzie spowodowało przesuwanie kwadratu cały czas, póki klawisz jest naciśnięty, więc zaimplementujmy sobie tylko tą metodę. I tak, mamy tutaj w argumencie obiekt typu KeyEvent. Ogólnie ta metoda zostanie wywołana za każdym razem, kiedy tylko zostanie naciśnięty jakikolwiek klawisz, a po prostu musimy sprawdzić, czy został naciśnięty ten klawisz, który nas interesuje. No i to właśnie za pomocą tego obiektu KeyEvent będziemy mieli kod klawisza, który został naciśnięty. Zapiszmy go w zmiennej keyCode i wydostajemy z obiektu E właśnie ten keycode. No i oczywiście nie musisz tych kodów klawiszy pamiętać, są do tego zdefiniowane stałe, po prostu użyjemy stałych. No i teraz użyjemy do tego na przykład switcha i sprawdźmy, jaki keycode został nam przesłany.
Tutaj na pewno interesujące nas przypadki to klawisze po prostu w górę, dół, prawo, lewo i do tych stałych, zdefiniowanych dostajemy się za pomocą klasy KeyEvent. KeyEvent i tutaj po kropce mamy zdefiniowane stałe, akurat stałe, które wskazują na kody strzałek, to po prostu V K, podkreślnik i odpowiednio left, down, right, up. No to zacznijmy od strzałki może w prawo. Jeżeli strzałka w prawo została kliknięta, to trzeba zmienić współrzędną x-ową tego kwadratu. Współrzędną x-ową mamy tutaj napisaną. No, natomiast nie mamy dostępu do tych pól z poziomu MyKeyListener. Może w takim przypadku stwórzmy sobie klasę zewnętrzną, która będzie przechowywała po prostu stan tego kwadratu. Mamy jeden kwadrat w naszym prostym przykładzie i po prostu wynieśmy to do jakiejś zewnętrznej klasy, które i te pola zróbmy jako publiczne. Niech będzie to myRectangle. I do tej klasy myRectangle przenieśmy właśnie te współrzędne x, y. No może jeszcze zmieńmy ich nazwę, bo to nie jest mouse x i mouse y. To i ogólnie to chodzi o współrzędne kwadratu. Do zmieniania nazw służy skrót klawiszowy Shift F sześć i po prostu zmieńmy to na x. To będzie x i tutaj Shift F sześć, tutaj po prostu będzie y i wynieśmy te pola do zewnętrznej klasy, Ctrl X i po prostu wklejmy je do MyRectangle, Ctrl V. No i oczywiście zmieńmy to na publiczne i statyczne. Po to, aby nie trzeba było tworzyć instancji MyRectangle, żeby do nich się dostać. Po prostu zakładamy, że mamy tylko jeden kwadrat, jeden prostokąt w zasadzie. Natomiast gdybyśmy chcieli więcej tych prostokątów mieć, no to pasowałoby, żeby to były pola instancyjne zamiast statycznych, bo wtedy każdy kwadrat mógłby mieć swoje współrzędne. No ale powiedzmy, że w tym uproszczonym przykładzie chcemy po prostu tylko jeden kwadrat, na jednym kwadracie operować. I teraz musimy naprawić kod. Zamiast x, no to wszędzie idziemy x używali, to teraz będzie myRectangle kropka x. To sobie skopiuję to i tutaj wkleję. Tak samo w tym miejscu.
i w tym miejscu. Ok, teraz również do tych współrzędnych możemy używać w MyKeyListener. Po naciśnięciu klawisza w lewo powinniśmy współrzędną x-ową dekrementować. No i tyle. Natomiast w przypadku naciśnięcia klawisza w prawo, no to powinniśmy inkrementować współrzędną x-ową. Po naciśnięciu klawisza w górę współrzędną y będziemy dekrementować. Natomiast gdy zostanie naciśnięty klawisz w dół, to wtedy będziemy inkrementować współrzędną y. No i jeszcze te breaki po każdym klawiszu, po każdej wykonanej zmieni-, zmianie pozycji. No i ok. No i teraz musimy użyć właśnie tego MyKeyListenera dla naszej ramki. Czyli tutaj po prostu dodajemy add key listener i tutaj dodajemy new MyKeyListener. No i tyle. Znaczy tyle. Teraz to jeszcze nie zadziałała. Z tego, z tego powodu teraz klikam strzałki. Z tego samego powodu, co wcześniej nie działało, klikanie dalej działa, natomiast poruszanie za pomocą strzałek nie działa. A właśnie jest tak dlatego, że nie odświeżamy komponentu. No, widzisz tutaj w komponencie po każdym naciśnięciu, po każdym naciśnięciu klawisza mamy również repaint. No i takie samą akcję powinniśmy wykonać w przypadku naciśnięcia klawiszu. Tylko że teraz nie mamy dostęp do metody repaint, bo repaint się wykonuje na komponencie. Także powinniśmy tutaj do tego listenera również dodać komponent. No powiedzmy, że tutaj przyjmiemy jako prywatne pole myComponent, myComponent. Włóżmy sobie do tego jeszcze konstruktor, alt insert konstruktor i OK. Teraz oczywiście jest problem w konstruktorze, natomiast tutaj możemy już użyć myComponent kropka repaint. No i teraz jeszcze pójdźmy do tego problemu. Tu jest problem, bo teraz trzeba w konstruktorze podać ten myComponent, który podajemy również tutaj. No to wynieśmy go do osobnej zmiennej. MyComponent, myComponent to się równa new myComponent i teraz ten sam komponent podamy sobie zarówno tutaj do metody add, jak i do konstruktora.
No i ok, teraz już w sumie powinno działać. Odpalmy sobie program. I teraz tak, strzałka w prawo, jest w prawo, góra, góra, lewo, idzie w lewo i dół idzie w dół. No i tyle. Jeżeli chcesz, to możesz po prostu przyspieszyć, żeby za każdym razem po kliknięciu odpowiedniego klawisza, zamiast inkrementować czy dekrementować, to zmienić pozycję na przykład o dziesięć pikseli, wtedy będzie znacznie szybciej się przemieszczał. Tutaj jeszcze możesz zauważyć, że IntelliJ podpowiada, że można tego switcha zastąpić ulepszonym switchem. Ta opcja będzie dostępna, jeżeli używasz Javy troszkę nowszej. Nie, już nie wiem, w której wersji te rozszerzenie switcha dostało, zostało dodane, natomiast było to relatywnie niedawno, więc jeżeli byś używał starszej Javy, to możliwe, że ci tutaj IntelliJ nie podpowiada, bo wtedy nie mógłbyś tego uprościć. No ale właśnie takie zostało ostatnio takie dodane, że teraz po wartości, jeżeli użyjemy takiego znaku, no to od razu piszemy wyrażenie i tyle. Nie trzeba tych breaków robić, gdy używamy właśnie symbola strzałki w switchach. No, znacznie zwięźlejszy kod w porównaniu do tego, no, ale działa to właśnie dokładnie tak samo. Widzisz teraz dalej przesuwanie strzałkami działa. Oczywiście kliknięcia również działają. No i w tej lekcji to tyle.